Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Stój, kurwa, kurka, kurka! Otwieraj!
To jedziemy dalej. Mamy siemandero. Mamy drzwi. Mamy trójkę działającą. Jedynka, dwójka, trójka. Już numery. Jeden, dwa, trzy. Drzwi w pierwszej opcji otwierają się do środka. Czyli drzwi otwierają się w ten sposób. I zobaczcie, podeszli sobie. Podeszli sobie. Jak drzwi otwieramy? Po to jest nas trzech, czyli nas przybywa, jest już nas coraz więcej. Trójka przechodzi na drugą stronę, bo musi przejść. Oczywiście jest nas trzech, brakuje nam jeszcze trochę ludzi, ale trójka przechodząc musi też pamiętać, że jak tu się odwróci, to miejsce niebezpieczne dla niej to też jest tutaj. Czyli przechodząc, jak przechodzi, musi też spojrzeć, co tutaj, czy to jest miejsce czyste, czy nieczyste, czy tu nie ma jakiejś szafy, którą by trzeba było sprawdzić, żeby ktoś jej nie wskoczył na plecy. Sprawdziła to, podchodzi do drzwi, jest umówiony sygnał. Jakie sygnały, no to z Piotrkiem nagramy, jak my to, jak my to robimy. Sygnały, naciska klamkę, otwiera drzwi. I zobacz, sektor już jedynce się otwiera. Czysty. Co robimy? Tu jedynka ma mały znak zapytania, a tu jest wielki znak zapytania. Czyli idziemy co? No, do tego wielkiego znaku zapytania, po to, żeby sprawdzić go, no bo tam jest, tu jest więcej roboty. Nie wchodzimy tu, bo tu może nas coś zaskoczyć. <clears throat> I co się dzieje? Jedynka wchodzi. Jedynka wchodzi. Nic nie ma. Równolegle wchodzi oczywiście dwójka. Trójka podąża. Trójka podąża. I tu tak. Trójeczka, tak jak widzicie, łapie mały znak zapytania. Jedynce już się otwiera następny sektor. Jedynka przesuwa drzwi. Barkiem, barkiem przesuwamy drzwi. O, czyli drzwi zostały przesunięte. O, drzwi zostały przesunięte. Sektor otwiera się coraz bardziej. Już widzi cel.
Już widzi cel, czyli to już jest jej robota. Równolegle jak oni wchodzą, trójeczka wchodzi. Pamiętajcie o tej przerwie tutaj około metra, żeby jak dwójka miała problem, żeby trójeczka mogła szybko pobiec. W tym przypadku jedy-, dwójka, jedynka ma problem, bo krzyczy, że ma cel i już to jest informacja, informacja, e, dla trójeczki, dla trójeczki, żeby co? Już dwójka nie otwiera drzwi. Trójeczka przechwytuje drzwi i co robi z tymi drzwiami? No otwiera je dalej, czyli teraz trójeczka bierze drzwi na swój, na swój bark i co robi? I pcha je tu aż do dołu. Po co? Po to, żeby dokończyć ten sektor. I mamy w ten sposób sektor, sektor cały, ten sto osiemdziesiąt zdobyty, wyczyszczony z jednym celem. Dobra, teraz robimy inną. Były drzwi do środka, to teraz bierzemy drzwi na zewnątrz. Drzwi na zewnątrz. Drzwi się otwierają na zewnątrz. Czyli drzwi się otwierają tak. Czyli co? Takie ustawienie jest dobre? No nie jest dobre. Takie ustawienie nie jest dobre, bo zobaczcie, sekcja e, drzwi, nie wiem, czy jedynka sobie sama otworzyła, to już jest radosna twórczość, może dwójka sobie podeszła tu z boku, otworzyła jedynce, zobaczcie. Drzwi zasłaniają sektor i praktycznie oni nie mają żadnego sektora. Czyli co? Czyli złe podejście było w, ta, w takim ustawieniu. Czyli oni powinni, idąc czy z tej strony, czy z tej strony, czy z tej strony, czy z tej strony. Pierwsze jest rozpoznanie drzwi i odpowiednie ustawienie. Załóżmy, podchodzą z tej strony, widzą, że drzwi otwierają się na nich. Czyli w tym przypadku jedynka z dwójką przechodzi. Oczywiście przechodząc, żebyście nie zapomnieli, przechodząc, jedynka ubezpiecza drzwi, dwójka za zadanie, pamiętacie, ma sprawdzić tutaj tą, tą strefę, co tam w niej się znajduje. Sprawdzili, stają tu, tu zostało wszystko sprawdzone. Stają tu, trójeczka podchodzi, I co się dzieje? Trójeczka podchodzi, są umówione znaki, sygnały, zaczyna otwierać drzwi. Zaczyna otwierać drzwi. I zobaczcie, co jest, co, co tu się nam dzieje. Jedynka. I już mamy wstępnie sektor, jakiś sektor, część sektoru mamy już opanowaną. Drzwi się dalej ot-, otwiera. To wszystko trwa ułamek sekundy, czyli wchodzi, wchodzi. O, te drzwi. O, tu koleżka przechodzi, otworzył te drzwi. Tak jak daje, dajemy radę tak samo jak drzwi do wewnątrz, kładziemy je praktycznie tu, otwieramy i, i tak. Czyli co? Mamy duży znak zapytania i malutki znak zapytania. Czyli znów ta sama zasada co ostatnio. Idziemy do dużego znaku zapytania. Wchodzimy. Czyli dwójka już wie, że musi, musi co? Musi, czyli jedynka idzie do dużego znaku zapytania, a dwójka wie, że musi przeciwną stronę złapać koledze plecy. Nie ma. Jedynka idzie dalej. Zauważyła cel. Yy, tu jedyneczka. O. O. I pamiętajcie o tej odległości metra. I krzyczy mam cel, mam cel. I teraz zadaniem trójki jest wspomóc, wspomóc yy, jedynkę, czyli wyczyścić jej to tutaj, co jeszcze nie zostało wyczyszczone, bo po prostu cel mu, mu, może być, mógł być, albo może być taki toksyczny, taki energetyczny, że nie będzie miał czasu rzucić okiem, co tu się dzieje. No pamiętajcie, fajnie się czyści pusty kwadrat. Wszystko się zmienia, jak, jak w tym kwadracie zaczynają być, no ten kwadrat jest uzbrojony w meble i jakieś inne rzeczy, które normalnie znajdują się. Czyli trójeczka musi trybić. Ten jest zdany sam sobie, musi doczyścić to do końca. Nie ma nic, nic się nie działo, wyczyścił do końca. Jeśli coś by było, po prostu by musiał też no, wydać odpowiednie komendy, zatrzymać cel i, no i działać samemu. Ewentualnie tu jak e, trójeczka wyczyściła ten sektor, jak trójeczka wyczyściła ten sektor, o, ten sektor, jeśli tu by, mia-, tu by, byśmy, by dwójka miała cel i krzyczy mam cel, mam cel i yy, trójeczka widzi, że to jest sytuacja pana, dogina i sprawdza, tutaj pomaga, yy, sprawdza, no pomaga koledze, jeśli potrzeba, jeśli jest taka potrzeba. Po to właśnie jest ta przerwa, żebyście nie stali na ścianach, tylko żeby to było, była taka przerwa. No i tak to wygląda.
I tyle. Jedziemy dalej. Heja.
Po prawej, po prawej. Nisko. Mój kurwa to! Kurka! Otwieraj!